Jeżeli szukacie coinsów do FIFA piętnaście z płatnością przelewem lub PaySafeCard, to polecam FIFA Shop kropka p l, a wpisując kod Jcob macie pięć procent zniżki. Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, w obronie, czyli kolejna gra treningowa dziesięć na czternaście, którą chciałbym wam przedstawić, pokazać i może coś doradzić, jeżeli coś będzie niewiadome. Dobra, dzisiaj e, oczywiście sobie do obrony Ramosa weźmiemy, no bo kogo by innego. E, no i zobaczymy, co mamy tutaj do zrobienia. Mamy im bodajże odebrać piłkę, no zakładam, że tak to jest. Nie, ślizgiem, dobra. Czyli tutaj musi być ślizg. Nie, nie wiem, czemu nie wyświetliło mi się, e, nie mam pojęcia, dlaczego to nie działało wcześniej. Teraz już jest lepiej. Dobra. I jeszcze jeden, Messi. Znaczy nie jeszcze jeden, bo jeszcze tutaj mamy Iniesta. I wślizgiem. Czyli trzeba było wślizgiem zrobić, nie wiem, czemu mi wcześniej nie zaliczyło tego. No, tak czy inaczej, bez problemu można by to, y, można to ukończyć. No i co? Jedziemy dalej, by nie ma problemu. A tutaj po prostu musimy odebrać piłkę, zanim ten ktoś... Dobra, jeszcze raz. Dobra, jeden. Teraz Neymarowi. Dwa, a teraz Messiemu, to będzie zdecydowanie najtrudniej. Albo nie, trzy i Iniesta. I cztery. Popatrzcie, jak szybko. trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć punktów na nasze konto. Bez problemu się udało. No i możemy iść dalej do złotego ćwiczenia tutaj. W tym ćwiczeniu musisz używać zarówno odbioru ślizgiem, jak i zdobyć jak najwięcej punktów. Okej. Czyli musimy... Oj. Oj. Dobra, Ramos leć. Dobra, i teraz do, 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 do Xaviego. Dobra. Dobra, a tam już nie dobiegnę. Alba. Jeee. Dobra, i jeszcze raz muszę mu odebrać tą piłkę przed tym. Dobrze, siedem tysięcy czterysta punktów, więcej, osiem tysięcy czterysta. O, pokonałem. Musicie robić wszystko, żeby odebrać tą piłkę przed wejściem do tego pola, bo wtedy zaczynają się ujemne punkty. No a jak odbierzesz, jak odbierzesz wcześniej, to masz po prostu tysiąc. Dobra, i wyzwanie treningowe. Okej, czyli muszę, zanim dotrę do pola karnego, odebrać piłkę, tak? No powiem wam szczerze, jest to jedno z najtrudniejszych e, ćwiczeń, jakie jest, z tego powodu, że dribbling w tej FIFA jest mega ważny i de facto mega prosty, jeżeli, e, jeżeli się już umie to, a komputer, no zakładam, że to nie jest poziom podstawowy, tylko on naprawdę już sobie coś radzi. No teraz się jakoś udaje odbierać, ale zaraz pobiegnie mi Messi z dru- albo po prostu wyrzuci mnie na jedną stronę i pobiegnie ktoś z drugiej i ja nie będę miał tego jak... No na przykład coś takiego zrobi się. No dobra. No puść mnie, puść mnie i Messi już tutaj biegnie. To jest akurat głupie strasznie.
Wybijamy piłkę. Te piłki trzeba stąd zdecydowanie wybijać. No i jak ja mam do niego dolecieć? O, udało się jakimś cudem. Wstawaj Ramos, Ramos, wstawaj, wstawaj, wstawaj! A, A, to mnie zrobił teraz. A, jeszcze się udało, no proszę. No Messiego to nie ma szans. Dawaj, nie! O! No, super, Messi mu się piłka pojawiła przy nodze zaraz. Aha, oni chyba z każdej linii będą teraz startować. No tego to już sobie mogę odpuścić, nie dobiegnę tam przecież. No, super. A, to jest akurat, no bo jak ja z jednego miejsca mam się dostać do drugiego? Tutaj będzie Neymar teraz. Damn. Fuck. Mhm, okej, idź sobie Neymar, czekam na Iniestę. No, co jest Ramos? Co ty robisz? Czemu Ramos w ogóle... Widzieliście to? Ramos w ogóle przestał mi chodzić. Co za głupota. Dobra. Ostatni raz Neymara muszę z każdej linii po pięciu zawodników, czyli łącznie musimy wykonać piętnaście odbiorów. Wow, jesteśmy ekspertami w tym. Tego się nie spodziewałem. Tak czy inaczej, no udało się, jakby, jakby nie było, udało się piętnaście odbiorów, ale to chyba było jedno z najcięższych wyzwań treningowych, jakie e, zrobiłem. Oczywiście na jakąś rozsądną ilość punktową, bo jakbym chciał sto punktów zdobyć, no to nie ma problemu. Tak czy inaczej, dziękuję wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało, e, jak bronić, e, że wam pomogłem w niektórych rzeczach. No i co, widzimy się następnym razem w grach treningowych albo na innych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie.